Godzina 18:35, a ja nadal w pracy. Montuję odcinek dla Was, to co dzisiaj tutaj troszeczkę ponagrywałem. I wyobraźcie sobie, że w końcu po pół roku, dosłownie pół roku minęło, odkąd e-paragony się praktycznie do mnie odezwały, żebym nagrał tutaj ten, znaczy inaczej, to ja wspomniałem na live'ie, żeby e-paragony, fajnie by było podjąć współpracę, oni do mnie napisali, podpisaliśmy jakąś tam umowę i ja przez pół roku olałem temat i dziś w końcu nagrałem odcinek. Nagrałem w końcu odcinek, jak to się fizycznie ładnie tu pięknie generuje, jak się generują e-paragony, jak się generują e-faktury i właśnie teraz nagrałem ten odcinek, za chwileczkę go jeszcze też zmontuję i wyślę do e-paragony, czy oni by chcieli jeszcze coś dodać technicznego, bo tam oni mi umowę taką dość długą przesłali, a ja tej umowy nie przeczytałem. <laughs> Dlatego też nie wiem, czy oni tam chcą coś dodać, czy nie. Także jak wyjdzie odcinek, to będę go chciał podpalić troszeczkę reklamą, no to pamiętajcie o tym, że polubienie zostawić, bo sporo osób o te e-paragony pytało i to na live, i to potem jeszcze w odcinkach. Ja powiedziałem będzie, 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 będzie. I podejrzewam, że to osoby, które o to pytały już od dawien dawna te e-paragony mają, no ale z moim długim ogonem, aczkolwiek długi ogon był, teraz muszę się w końcu sobie zrobić jeszcze odcinek, w którym będę się chwalił, no bo ta regularność aktualnie jest dość elegancka tutaj. No ja jeszcze do domu dzisiaj nie trafiłem. Mówię, mamy godzinę 18:37, zanim tutaj zmontuję, jeszcze coś tam pogarynam, potem jeszcze ten odcinek zmontuję na e-paragony, czyli dzisiaj będę w chacie około 20. No ale mam cel, działam, o kurde, jak miałbym tutaj tą bieżnię, to może bym sobie tu już mógł chodzić właśnie. Tak, mam cel, mam swój cel w głowie na ten rok i na przyszły, także cisnę, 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 żeby w końcu na tą emeryturkę iść. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w dniu kolejnym, 15:48, a ja dopiero nagrywam pierwsze ujęcie. Dzisiaj dzień masakratyczny <laughs> pod wieloma względami. Byłem w urzędzie skarbowym, praktycznie jest bardzo dużo zamówień, bardzo dużych. Problem się pojawił, bo wymiotło nam sklejkę. Na koniec miesiąca po prostu firmy sobie robią koszty i nagle zamówienie po 1000 zł, 1000 zł, 1000 zł, 1000 i po prostu istne szaleństwo. O, tutaj znowu było domówione ten produkcik elegancki, pyk, podkładki, to za chwileczkę wysyłam. Właśnie wygenerowałem etykietę. Najzabawniejsze jest to, że tutaj po suficie biega mi mysz. Zawsze jak się żniwa zaczynają, no to zawsze jak się żniwa zaczynają, no to wszystkie myszy z pola uciekają i oczywiście przyłażą do mnie, nie? Także ostro już zaczynam łapki wystawiać. No i to w sumie tyle. Bardzo dużo zamówień, nie zrobione nic. Ani nie nagrane TikTok żaden, ani oczywiście nie mam na zapas nic, ani... No ach, masakracja, masakracja. Ale nagrałem, zmontowałem film dotyczący e-paragonów, wysłałem do akceptacji, znaczy nie do akceptacji, tylko zapytałem, czy chcą coś dopisać, ale na razie mi w ogóle zupełnie nic nie odpisali.
Także czekam, bo bym chciał to puścić. A jeszcze mam tutaj w planach jedną współpracę, ale się nie wyrobię. Jutro chyba też będzie taki dzień, także nie wiem, czy dzisiaj mam wieczorem tutaj coś przycisnąć z pracą, czy tam, no, po prostu lubię takie dni, no z drugiej strony takie dni lubię, ale wolałbym się skupić po prostu na moich tutaj zadaniach jako klienta, który pozyskuje, znaczy człowieka, który pozyskuje jakieś tam zamówienia hurtowe, a ja dzisiaj ani nikogo nie obdzwoniłem, ani nic, bo tutaj coś chcieli z Auchan, tutaj coś chcieli stąd, coś chcieli stamtąd i tak pierdołami się cały dzień po prostu zajmowałem. Tak widz napisał, a co tam, nagram. Dziękujemy za zakup. Nic takiego szczególnego, ale zawsze jakby tutaj jeszcze stronę internetową wrzucił albo jakieś swoje logo, nie? Bo najfajniejsze w tych właśnie produktach, co się wrzuca do paczki, no może to być serduszko, może to być chmurka, może to być dowolny produkt, tym bardziej, że każdy, co w branży sprzedaje, może to mieć inny produkt, no to zawsze takie serduszko się zatrzyma. Szkoda właśnie, że nie ma żadnego odnośnika, bo dziękujemy za zakup i no ale kurczę, jak się na Allegro sprzedaje, no to kurczę, nie można tu za bardzo nic wrzucić, ale takie serduszkę właśnie zawsze zostają sobie, klient sobie zostawia, bo zawsze sobie myśli, a wykorzystam sobie i tam gdzieś przykleja, bo sobie tu coś ozdobię, nie? Także zawsze takie produkty są zbierane do czegoś i się mogą się po prostu komuś przydać, nie? I zawsze to jest coś miłego i zawsze klient na pewno zostawia lepszą opinię, także no. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie przy piątku, ale to będzie łatany odcinek, praktycznie 2 dni mnie tutaj w ogóle nie było. Coś mi, że tak powiem, wypadło, no i niestety przez 2 dni praktycznie ani nic nie nagrałem ani nic nie nagrałem TikToka, ani nic, kompletnie wypadłem, no i teraz dzisiaj piątek nadganiam, aczkolwiek będę pracował w sobotę i w niedzielę, dlatego też pewnie tutaj nadgonię z odcineczkiem plus z contentem, no bo troszkę mi tutaj czasu wypadło. Co dzisiaj? Co się dzisiaj dzieje? Właśnie za niedługo mam spotkanie w związku z cenami sklejki. Ceny sklejki i ceny HDF-ek i będziemy ustalali po prostu ceny, bo zrobiliśmy taki skrypt, który to wszystko liczy, wylicza, tam cuda różne i musimy to wszystko sobie ustalić, ponieważ doszliśmy tutaj, jeśli chodzi o produkty ze sklejki, do prawie 2000 indeksów, czyli 2000 indeksów w stałej sprzedaży. No i teraz już w tym tak jakby roku, no planujemy po prostu dominację, znaczy dominację, nie wiem, czy to można tak w ogóle nazwać, ale planujemy pomalutku po prostu strategicznie przejmować rynek, żeby... No bo już jest tego dużo, już jest praktycznie wszystko wytestowane, wszystko jest tutaj zrobione tak, jak być powinno, wszystko działa, wszystko funkcjonuje i serwisy maszyn, i to, i tamto, i wycinanie, i składowanie, i cała infrastruktura tutaj działa, wszystko, praktycznie nikt z nikim nie rozmawia, tylko się wszystko po prostu dzieje i dlatego teraz musimy jeszcze ustalić kwestię cen, żeby potem móc dowalić kampanię na CHH, żeby móc dowalić na Facebooku, żeby dropshippingowcy tutaj dobrze zarobili, na przykład na Halloween, plus żeby partnerzy wszyscy, którzy będą sprzedawali też, żeby mieli po prostu najlepsze ceny, że jak konkurencja jakakolwiek będzie się za to zabierała, no to już teraz łapią się za głowę i mówią, zawsze jak jest jakaś wycena, ja się zawsze śmieję. A mogę wziąć tutaj, a nie, dobra, to nie będę brał kartki, ale a mogę tutaj napisać na tablicy mojej korkowej, nie korkowej, tylko magnetycznej, ale teraz pewnie nie będę miał pisaka. Oczywiście, że nie mam, a tu będę miał, dobra. Pokażę Wam na szybkości, bo jest na przykład zlecenie na coś tam, <clears throat> czysto teoretycznie 500 sztuk czegoś tam wyciąć. No i przychodzą ludzie i wyceniają to po, nie wiem, 5 zł, 6 zł, 3,50, nie wiem, 4 zł. No bo ogólnie rzecz biorąc, jak masz jeden ploter, no to tak to sobie liczysz, nie? No tak to sobie powiedzmy wyliczasz, no i tyle to wychodzi. No więc tych 10 takich wycen powiedzmy w tych cenach jest, nie? A wchodzę ja w to wszystko i ja mam na przykład ploterów 12, nie? No to ja takie 500 sztuk, załóżmy czegoś tam, wycinam klientowi, no nie wiem, czysto teoretycznie w 15 minut, nie? Czyli zajmuje mi to 15 minut. Czyli ja z automatu wchodzę z ceną powiedzmy 2 złote. I tutaj już w międzyczasie ci wszyscy klienci tutaj ze sobą już się kłócą. Czy już przyszedł ktoś, kto zaniżył cenę, coś tam, czy już przyszedł ktoś, kto dopłaca, czy coś. A ja jak sobie myślę 500 sztuk razy 2 złote, a nie wiem, koszt wyprodukowania to jest złotówkę, czysto teoretycznie, no bo to taki jest przykład, nie? Koszt wyprodukowania taki fizyczny, prawdziwy to jest złotówkę. I ja przychodzę tutaj i rzucam od razu, wiecie, nawet nie czytam tych wszystkich komentarzy, tylko wchodzę i mówię 2 złote, bo ja sobie policzyłem wszystkie koszty, policzyłem sobie wszystko, wchodzę i mówię 2 złote, nie? No i klient od razu powiedzmy mnie wybiera, a ja na tym zarabiam na przykład 100%, nie? I czysto teoretycznie po odjęciu już wszystkich, wszystkich, wszystkich kosztów eksploatacji maszyn, prądu, to, ja zarabiam na tym 500 złotych. No i tutaj tych 20 klientów się kłócących ze sobą, no, kłócących się ze sobą, w sensie powiedzmy obrażających tego, kto przyjdzie i zaniży cenę, no to ja z automatu wchodzę i zarabiam 500 w 15 minut. No to pytanie, przechwyciłem klienta, klient mega zadowolony, szczęśliwy i mówi, że będzie do mnie wracał, nie? No i ja już mam klienta na, nie wiem, rok, 2, 3, 5, może to jest agencja reklamowa, może powie kolegom, może tak samo jest z ulotkami i ze wszystkim, nie? Dlatego teraz będę chciał właśnie dropshippingowcom proponować takie mega ceny, jak oni będą łapali klienta. Już proponuję, a będę proponował jeszcze niższe, żeby 100% klientów wyłapywać, bo nawet czysto teoretycznie jak przyjdzie dropowiec i dropowiec gdzieś rzuci tą cenę 2 złote, a ja mu to sprzedam załóżmy za 1,7 złotego, no to on tam zarobi powiedzmy po 30 groszy, no to on zarobi, nie wiem, dwie stówki czysto teoretycznie, no a ja nadal zarobię też dwie stówki albo trzy stówki, nie, na tym zamówieniu, więc będziemy po prostu do tego sobie dążyli i po to jest to całe ustalanie cen, robienie kalkulatorów, spotkania i obgadywanie, obgadywanie, żeby to już tutaj temat po prostu zamknąć.